Cześć, welcome was na moim channelu. Z tej strony gospodarczego kanału się kłania, czyli Mati Gaming. Zapraszam was już na 52 odcinek z gry Portal 2, serii Custom Map, Singleplayer. Będziemy mapę Marcem Laserbox Funnel. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, z dzwoneczkiem, łapką w górę, oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal 2, serii Custom Map Singleplayer 52. Dokładnie tak, bo lecimy po 1000 subskrypcji do końca marca tego roku. Otóż to, widzowie, taki mam cel. Mam nadzieję, że ten cel uda się wbić. Oczywiście w opisie oczywiście pod odcinkiem z Portal 2 serii Custom Map Singleplayer 52. Jak rozwiniecie opis, będzie oczywiście podany link do mojego TikToka, Instagrama, oczywiście też do mojej grupy dla widzów mojego kanału na Facebooku, tak samo też grupy dla widzów mojego kanału na Discordzie. Tak co będzie też podana oczywiście mail tylko w sprawie współpracy, no i też oczywiście link do specyfikacji mojego komputera. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy to nasze spotkanie i życzę miłego oglądania. No to ruszamy z testami, jedziemy do góry windą. Dobra. Pomyślmy, o co tu chodzi. Okej. Okay. Już domyślam, o co tu chodzi. O, właśnie o to. O tak. Dokładnie o to chodziło. Teraz tak. O, jaki szybki test. Zobaczę faktycznie. Teraz do końca odcinka z Portal 2 Custom Map Singleplayer 52, tak szybkiego. Ta mapa Marcem Laserbox Funnel bardzo fajna mapa, ale bardzo krótka. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Trzymajcie się ciepło i pa pa.